Dzień dobry moi widzowie, dzisiaj wam pokażę pralkę miniaturową Światowid 20-litrową. Pralka jest nagrywana przed czyszczeniem, w takim stanie jaką ją dostałem. Od drugiego, od dziadka ją mam. No, o, to jest już moja trzecia pralka Światowid. Posiadam jeszcze Frani, nie posiadam ani HL-ki, tylko wszystkie to mam Światowidki. Mam tą, jeszcze małą, bo mam dwie małe i mam taką z grzałką po przewinięciu, bo się przepaliła. Ona jest fabrycznie nowa. Znaczy ta jest fabrycznie nowa, tylko że strasznie zakurzona, bo leżała. Ma wadę fabryczną, krzywa oś paska tego koła napędowego. Do pralki takie cudo mam, zakryweczkę. Tutaj jest komora. Cała tutaj jest oryginalny wąż. Pralka jest z 90 któregoś roku. Jej model to MD-6. Tutaj jest otwór odpływowy. Tutaj mamy koło napędowe, znaczy wirnik. Niestety oskrzypi, bo była nigdy nie używana. I niestety trzeba to... Muszę tam, znaczy ten pasek wymienić i tutaj nasmarować. O, bo czasami ten pasek trzepocze, no. No to ona jest w takim stanie przed czyszczeniem. No, przepraszam tam za hałasem, musiałem zrobić cięcie, bo babcia weszła do pokoju, no. Tu, o, no tutaj to jest praleczka. Zaraz ją sobie włączymy. Wody na razie do niej nie będę nalewał. Nagram z nią film kiedy indziej, jak pierze, przed naprawą oczywiście. Tylko że go wrzucę prawdopodobnie w dzień przed świętami. No to teraz włączmy ją sobie. Kurczę, o choinkę zawadzam. A. O, teraz będzie chodziła. O, teraz ją uruchomię.
No jak słychać, telepie się strasznie koło pasowe. Tutaj trochę terkocze. No to no już niestety, no tak już niech będzie w niej. No to już ją wyłączam od prądu. O, odłączamy ją od prądu. O. No to cześć moi widzowie, dopiero nagram jakiś może film z jej czyszczenia i naprawy dopiero po świętach. No to się trzymajcie, w święta na pewno nagram jakiś film. Może z radiem nagram. No to cześć. Do kolejnego odcinka.